Dorota Łosiewicz, Telewizja w Polsce kropka p l. Gorące pytania. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ustawa o obronie ojczyzny weszła w życie, dlatego porozmawiamy o tym, jaka powinna być polska armia. A moimi gośćmi są w studiu Wojciech Biedroń, portal w polityce kropka p l i na łączach Marek Jakubiak, twórca Federacji dla Rzeczypospolitej, ale także były wiceszef Komisji Obrony Narodowej.
Dzień dobry, witam Państwa.
Przy okazji parlamentarnej debaty nad ustawą o obronie ojczyzny padały różne argumenty. Strona rządowa mówiła o tym, że armia powinna być taka, by odstraszyć przeciwnika, wroga tego zza wschodniej granicy, a strona opozycyjna mówiła o tym, że nieważna jest liczebność armii, to nie musi być trzysta tysięcy żołnierzy, tylko ważne jest to, by miała ona nowoczesny sprzęt. Marek Jakubiak, jaka więc powinna być polska armia, by odstraszała wroga ze wschodu?
Po pierwsze, pani redaktor, muszę to wprost powiedzieć, ja się sprzeciwiam takiej teorii, że wroga mamy tylko ze wschodu. Wróg to wróg, wszystko jedno, z której strony uderzy. Polska armia ma być na tyle silna, żeby nie tyle odstraszać, co obronić swoich obywateli i swoje terytorium przed jakimkolwiek wrogiem z jakiegokolwiek kierunku. Ja przypomnę tylko, że identyczna narracja była w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Przecież doktryna wojenna drugiej Rzeczypospolitej zakładała, że wróg przyjdzie ze wschodu, nie z zachodu. I to była nasza generalnie wielka, gigantyczna pomyłka. Nie chciałbym, bardzo bym nie chciał, żeby dziś Polska popełniała ten sam błąd. Wróg może przyjść z każdego, z każdego kierunku, proszę państwa, i trzeba mieć tego pełną świadomość, tym bardziej, że Niemcy się naprawdę irracjonalnie zachowują i zachowują się, jakby mieli coś do ukrycia. Moim zdaniem w ocenie takiej globalistycznej polityki chodziło o państwo od Władywostoku po Lizbonę, realizowaną przez Niemcy, Francję i Rosję. Po prostu falstart nastąpił i niedoszacowanie sił ukraińskich i zlekceważenie ducha bojowego Słowian. Myślę, że Rosjanie dostali nauczkę, a co dalej będzie, zaraz omówimy.
Ten wróg ze wschodu taki najbardziej oczywisty, no ale oczywiście nie można bagatelizować żadnego kierunku. Wojciech Biedroń, jaka powinna być taka armia, by obroniła nasz kraj, ale by także odstraszała, o czym mówił prezes Kaczyński.
Mi się wydaje, że my musimy zwrócić uwagę, myślę, że musimy zwrócić uwagę na kwestię, jaka ta armia już jest, bo na przykład okazało się, kiedy tworzono Wojska Obrony Terytorialnej, No to wszyscy pamiętamy krzyk, wrzask opozycji, prywatna armia Macierewicza, tak, armia po to, żeby rozwaliła demokratyczne wybory, żeby był bat na, na opozycję wojskową. No te, te brednie wszyscy słyszeliśmy. Tymczasem okazało się, że Wojska Obrony Terytorialnej Ukrainy były szkolone między innymi przez polskich specjalistów. I okazuje się, że ta formacja, czyli tak zwana lekka piechota, ale dobrze uzbrojona, na przykład właśnie w granatniki typu Javelin albo, albo wyrzutnie, <clears throat> ręczne wyrzutnie przeciwlotnicze, spełnia niezwykle ważną rolę. Zwróćmy uwagę, jak wygląda dziś ten front jest ustabilizowany, prawda, w, w Donbasie. Oczywiście w jeden dzień dowiadujemy się, że odbito kilka wiosek, drugi dzień słyszymy, że z powrotem zajęli je Rosjanie, ale ta wojna jest bardzo specyficzna, ona jest jakby skrojona dla, dla lekkiej piechoty, właśnie chociażby dla tego sposobu, jaki ma Wojsko Obrony Terytorialnej. Niewielkie grupy, doskonale znające teren, każdą jedną mysią dziurę, każdy objazd, każdy budynek, każdy kawałek lasu, atakują punktowo, używając właśnie dobrego ręcznego uzbrojenia sprowadzonego chociażby z Polski, Wielkiej Brytanii i ze Stanów, i wycofują się. I ta wojna w dużej mierze początkowo tak wyglądała, więc to, co dzisiaj Polska już ma, czyli bardzo dobrze zgraną, dobrze wyszkoloną i coraz lepiej uzbrojone oddziały Wojsk Obrony Terytorialnej, to już jest olbrzymia wartość. Teraz wchodzą nowe systemy uzbrojenia. Przede wszystkim Wojska Obrony Ter- Terytorialnej będą otrzymywały większą ilość dronów. Cała, cała ta technologia Eagle Eye, która, która już jest w tym momencie w polskim wojsku używana, będzie też dostarczona tym jednostkom. Więc to już są rzeczy ważne i duże, tak? A jaka powinna być? To chyba jednak taka jak w tym założeniu, czyli kilkuset tysięczna, w dużej mierze oczywiście zawodowa i co, no i oczywiście dobrze uzbrojona, no ale to są banały, tak? To już wiemy. No to tu, tutaj trzeba będzie się zastanowić nad sposobem, tak?
To zapytajmy w takim razie Marka Jakubiaka, co to znaczy dobrze uzbrojona, ale także chciałam zapytać o morale, jak budować morale polskiej armii, bo okazało się, że na Ukrainie no, to chyba było obok sprzętu jednak kluczowe.
A bronić własną ojczyznę, a napadać na czyjąś, to są dwie różne pozycje psychologiczne. Żołnierz, który broni własnego domu, własnych kobiet, własnych dzieci, matek, ojców, zupełnie ma inną determinację do działania niż pijany najczęściej sowiecki soldat, który po prostu idzie sobie, że tak powiem, poużywać, ukraść, podpalić, zniszczyć i zaprowadzić nowe świeckie państwo. No to, proszę państwa, my to już w dwudziestym roku przerabialiśmy i my doskonale zdajemy sobie sprawę, na czym różnica polega. Oczywiście, oczywiście przy dzisiejszych mediach można można za pomocą tychże mediów prowadzić taką kampanię przeciwko narodowi, na przykład ukraińskiemu, co ostatnio w internecie dużo się pojawia filmików różnych deprecjonujących Ukraińców. To to jest woj-, wojna informacyjna nieznana w dwudziestym roku. Natomiast prawda jest taka, że rozpoznanie, wykorzystywanie środków niekoniecznie bojowych do rozpoznania, wiedza o tym, co jest za tą górką, używając skrótu myślowego, wiedząc, jak wykorzystywać lekkie uzbrojenie, o którym pan redaktor przed chwilą wspominał, to to jest po prostu miazga dla tych starych, starych konstrukcji postsowieckich, które absolutnie nie nadają się już na tym polu walki. Rosjanie, okazuje się, że przy swojej jeszcze guderianowskiej teorii walki szybkiej, blitzkriegu i stosowania klinów pancernych, po prostu, po prostu ponieśli sromotną klęskę, żeby nie powiedzieć, że dostali łomot. Ja państwu, proszę państwa, pokażę drugi hicior, tym razem, tym razem japoński. To jest taki malutki dronik. Przepraszam, o tutaj.
O, tak, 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 teraz widzimy. Dobrze.
To niecałe ćwierć kilograma waży. Proszę państwa, ta firma przestała sprzedawać na terenie Rosjan, Ros, Rosji i Ukrainy, ponieważ ten malutki dronik był wykorzystywany do, do rozpoznania na poziomie drużyny i plutonu. To dziś mamy sytuację taką, że technologia, nawet ta cywilna, wchodzi otwartymi oknami do wojska. I, i myślę, że nasi oficerowie zauważają taką, taką, taką możliwość zastosowania tego, co jest nawet w sklepach dzisiaj. Już pomijam fakt tej nowoczesnej broni, która jedzie, mam tu pewne obawy, natomiast jedzie z całego świata w różnych formach, a to dywizjon, dywizjon armatohaubic z Kanady, a to teraz z Brazylii <laughs> jedzie amunicja do e, ciężkiego uzbrojenia przeciwlotniczego niemieckiego, bo Niemcy oczywiście dostawę robią e, e, broni przeciwlotniczej, ale bez amunicji, bo nie mają, się okazuje. No po prostu dom wariatów. No i teraz ta różnorodność razem z norweskimi i szwedzkim uzbrojeniem Boforsa trafia na Ukrainę i teraz ci Ukraińcy tego wszystkiego się muszą szybko nauczyć. Obawiam się, że tu może, mogą być pewne kłopoty i nie mówię o, o, o inteligencji, tylko o percepcji.
I czasie.
Jest pewna granica. Wszystkiego się nauczyć, czy być specjalistą w jakimś zakresie? Myślę, że dowództwo wojsk ukraińskich dzisiaj już mówi, że przechodzą na kaliber pięć pięć pięćdziesiąt sześć i na natowskie uzbrojenie. No i nie mają wyjścia, dlatego że to postsowieckie zostało już zniszczone, a to wchodzi, nowoczesne wchodzi i biada ruskim, powiadam państwu, biada gamoniom.
Tam jest jeszcze jedna kwestia.
Mhm.
Jeśli, jeśli pozwolisz, jeśli pozwolicie, to jest jeszcze kwestia taka, że tak nagle się okazuje, że oczywiście jest niesamowita hybryda w, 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 w rodzaju uzbrojenia, bo to, co mówił pan Marek Jakubiak, to się wszystko zgadza, że, że wchodzi to nowoczesne uzbrojenie, że część tego starego postsowieckiego już nie ma, ale ciągle jest wykorzystywane.
Proszę.
Ukraińcy są mistrzami w łączeniu technologii. To jest w ogóle niesamowite. To też pokazuje, że oni do tej wojny naprawdę...
Może nie, nie mają innego wyjścia, może muszą wykorzystywać to, co mają.
Nie, oczywiście, tylko że tego, to, to, jest, to jest niezwykłe, że oni tak szybko potrafią przechodzić z jednego uzbrojenia na drugie. No to jest dla mnie nie, niesłychane. A propos tych, tej amunicji, um, której Niemcy nie mają, no Niemcy chcą wysłać te nieszczęsne leopardy i dzisiaj wszyscy się zastanawiają, po pierwsze z jaką amunicją, bo z tą amunicją są problemy, po drugie okazuje się, że to jest sprzęt de facto wycofany już dobrych kilka lat temu, ale jednak nie wycofany zupełnie z armii, bo Niemcy stwierdzili, że już żadnego czołgu nie będą mieli. Państwo, które było kiedyś pancernym, no jakby nie było innowatorem i, i potęgą. Ale um, Ukraińcy przejmują ten sprzęt, bardzo szybko się uczą, chociaż tak, jak słyszę o tych haubicach powyżej stu milimetrowych z Francji czy Kanady, no to, to rzeczywiście czy, sprawdzimy, czy to nauczenie się tego sprzętu niezwykle skomplikowanego um, Ukraińcom pójdzie dobrze. No wszyscy trzymamy kciuki, tylko też trzeba pamiętać, że to też jest armia zmęczona. Znaczy to, że my nie słyszymy o stratach ludzkich Ukraińców, o stratach w sprzęcie, albo słyszymy bardzo niewiele, to nie znaczy, że Ukraińcy nie krwawią. Oni krwawią bardzo i też tracą ludzi. Natomiast oczywiście tracą bez porównania mniej, no bo no zawsze atakujący, zawsze atakujący traci więcej.
Dobrze, to dużo mówimy o Ukrainie, jednak chciałabym o Polsce i o polskiej armii do tego wrócić. Marek Jakubiak mówił tutaj o nowinkach technologicznych, ty mówiłeś o lekkim sprzęcie. Abramsy. Czy Abramsy odstraszą wroga z zachodu, czy ze wschodu, bo w sumie nie wiadomo, skąd ten wróg nadejdzie, bo się słyszy, że za ciężkie, za drogie, takie, siakie. No sporo krytyki pod adresem tych Abramsów. Jeszcze Wojciech Biedroń, a skończy Marek Jakubiak.
I no, Abramsy to dzisiaj najnowocześniejsze czołgi na świecie i rzeczywiście ich przyjazd do Polski oczywiście oraz potężne przeszkolenie obsług, bo to, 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 jest, to jest sprzęt skrajnie skomplikowany. Jak to kiedyś mi powiedział jeden czołgista, tym się lekko jeździ, ale zanim się człowiek nauczy tej elektroniki, no przecież to jest naszpikowane elektroniką, najnowocześniejszymi technologiami. Czołg na pewno potrzebny. Pamiętajmy, że jesteśmy krajem równinnym. Mów, ktoś powiedział, chyba Jacek Karnowski, takie mądre zdanie, że bitwa o Donbas to jest ostatnia bitwa pancerna drugiej wojny światowej. To pewien paradoks, prawda, który się w tym kryje.
Mhm.
Chodzi o to, że wszyscy mówili, po co nam czołgi, po co nam właśnie samobieżna artyleria, dzisiaj wojny się toczy inaczej, to będzie wojna technologiczna. Tak, to jest wojna technologiczna, ale nagle się okazuje, że te zagony pancerne są potrzebne, żeby kontratakować, żeby tworzyć ofensywę, trzeba mieć bardzo dobry sprzęt pancerny i panować w powietrzu. Abramsy w moim przekonaniu są też bronią odstraszającą. To jest, dzisiaj Rosjanie nie, nie, nie są w posiadaniu czołgu, który sprostałby Abramsowi, włącznie ze swoimi T dziewięćdziesiąt E i tak dalej. To, to, to nie są czołgi, które by dzisiaj sprostały na polu bitwy. Dlatego uważam, że ten zakup jest ekstremalnie potrzebny.
Marek Jakubiak, pojawiają się takie argumenty, że może lepsze byłyby koreańskie K dwa, czyli czarne pantery. Pytanie, czy one nie są jednak droższe od Abramsów i czy te Abramsy to dobry wybór?
Najdroższe są francuskie, natomiast K dwa jest dużo droższe od każdego innego czołgu i, i prawdę powiedziawszy, ja nie widzę potrzeby przepłacania tylko dlatego, że, tylko dlatego, że coś kiedyś w, może być wyprodukowane w Polsce. Nam czołgi są potrzebne na już, na teraz. I musi to być, ludzie sobie nie wyobrażają, jak fabryka czołgów wygląda w ogóle, ile tam jest elektroniki, automatów i tak dalej, i tak dalej, przeszkolonych setek albo tysięcy ludzi. To jest przemysł zbrojeniowy i proszę Państwa, my nie mamy tego przemysłu zbrojeniowego na taką skalę, żeby można było cokolwiek innego robić, jak tylko remontować dzisiaj Leopardy A dwa do wersji P L. I to też z, idzie jak krew z nosa. Te czołgi są, są, mówię o Abramsach w tej chwili, bardzo nowoczesne. One są niezbędne dzisiaj w armii. I proszę Państwa, ja mogę tylko zacytować przykład z ostatni, o, ostatnich walk w Syrii, gdzie dosłownie pluton Abramsów rozbił batalion rosyjskich czołgów bez strat własnych, zniszczył wszystkie czołgi rosyjskie. To jest przepaść technologiczna, to jest dwadzieścia lat pomiędzy jednym a drugim. Odlewana wieża w jednym kawałku jest dzisiaj, powiedziałbym, anachronizmem technologicznym. I, i tyle. Jeżeli dziś prowadziłem taką ciekawą dyskusję i tam wynikało z nich mniej więcej, że około tysiąca Abramsów wystarczyłoby na zniszczenie całej tej armii pancernej rosyjskiej. Tak więc myślę, że Abramsy w Polsce w ilości ćwierć tysiąca, sądzę, że z drugiej strony, mówię o Stanach Zjednoczonych, drugie tyle będzie na terenie Rzeczypospolitej, więc z pół tysiącem Abramsów spokojnie sobie dajemy radę i wstrzymujemy każdy zagon pancerny rosyjski. A jeżeli chodzi o parasol, bo wojska pancerne są silne wtedy, kiedy są chronione z powietrza, proszę Państwa, przed śmigłowcami i wszystkim, co lata nisko, dlatego że w czołg z dziesięciu kilometrów pułapu nie da się wcelować tak łatwo.
I tu musimy niestety kropkę postawić.
Celno.
Marek Jakubiak, Wojciech Biedroń byli moimi gośćmi. W tym składzie wracamy po przerwie.